System skupia niespełna 700 ratowników, strażaków, którzy są w ciągłej gotowości, wyposażonych, wyszkolonych, przygotowanych do niesienia skutecznie pomocy. Wyposażonych w ponad 500 pojazdów różnego rodzaju, ratowniczo-gaśniczych, wysokościowych, pomocniczych, które służą nam do skutecznego reagowania i niesienia pomocy mieszkańcom i obywatelom Pomorza Zachodniego.
To my jako ludzie tworzyliśmy ten system i będziemy go tworzyć dalej. To my jako ludzie, którzy przez te 30 lat byliśmy w tej strukturze i budowaliśmy to wszystko od podstaw i teraz jesteśmy w służbie, a nawet poza służbą, realizujemy nadal wszystkie te zadania, które stoją przed nami i one, to co powiedziałem w panelu, nie będą wcale mniejsze, będą coraz to większe.